Cześć, wolę zostać anonimowy. Mogę zaznaczyć jedynie, że mam 18 lat i jestem chłopakiem. Chciałbym się podzielić moją historią z życia. A więc bez przedłużania, zacznę od tego, że jakieś parę lat temu mój tato odszedł ode mnie i mojej mamy. Było mi ciężko, ponieważ widziałem, jak mój ojciec bił moją mamę i w końcu się od nas wyprowadził. Szczerze mówiąc, nie miałem mu za złe tego, co robił. Nawet nie wiedziałem, dlaczego tak się działo, ale no cóż, musiałem jakoś żyć. Jakiś rok później mama poznała sobie faceta przez internet. Nie był fajny, bynajmniej mi się nie podobał. Pewnego razu on przyjechał do nas i starał się zastąpić mi ojca. Jednak nie na długo, ponieważ zaczął pić alkohol i bić mnie i moją mamę. Ja, jak i mama, baliśmy się zgłosić to na przykład na policję. Musieliśmy z tym jakoś żyć. Ja dorastając stawałem się coraz to silniejszy, aż pewnego razu zobaczyłem, jak uderza moją mamę w twarz. Coś we mnie pękło i nie wytrzymałem. Rzuciłem się na niego i zacząłem go bić. Po tej sytuacji stwierdził, że nie jest już tu mile widziany i pojechał do siebie. Życie tak leciało i leciało, aż w końcu mama wyjechała do Niemiec, chcąc odpocząć, a ja zostałem w domu z rodziną, której nie znałem. Popadłem w depresję, zacząłem się ciąć i wtedy pomógł mi chłopak. Niestety nie mogę napisać jego imienia, ale się zakochałem, ale on nie wyrażał mi tych samych uczuć. Początkami mówił, że on też coś bi i w ogóle, więc myślałem, że mam szansę, ale no przeliczyłem się, ponieważ następnego dnia napisał, że on nie wie, boi się i sobie tego nie wyobraża. Załamałem się jeszcze bardziej i bardziej i doszło do tego, że się prawie powiesiłem, tylko wtedy on zadzwonił na policję i mnie zgarnęli. On się na mnie obraził, a ja prawie trafiłem do psychiatry. Któregoś dnia wybaczył mi i polepszył się kontakt. Zaczęliśmy pisać i pisać, aż w końcu zapytałem, czy serio nie chciałby zobaczyć, jak to jest być z chłopakiem, albo chociaż poczuć trochę przyjemności, no i jakoś poszło. Ja się wtedy w nim zakochałem i kocham go do teraz, a jednak nie jesteśmy żadną parą. Mówiłem mu nieraz, że go kocham, ale on mówił, że nie może być ze mną, że nie da rady. Nie wiem, co zrobić, dlatego piszę tutaj, ponieważ chcę się pożalić. Nie wiem, co mam robić i jak sobie z tym poradzić. Jestem zazdrosny i nie mogę bez niego wytrzymać. Przepraszam, że się tak rozpisałem, mimo iż starałem się opisać wszystko jak najkrócej, ale musiałem się wygadać. Mam nadzieję, że nie znajdziecie się w takiej sytuacji, bo nikomu tego nie polecam. Trzymajcie się, bajo! Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.